Patronite łączy autorów z osobami, które chcą wesprzeć ich pasję. Nie tylko dobrym słowem, ale i finansowo. Autorzy zyskują możliwość rozwoju, a patroni bezcenną świadomość realnego wspierania pasji innych. Wspierajcie Bogdana. Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ernest Bryll. Skąd to zmęczenie? Skąd to zmęczenie w nas każdego rana? Jakby każda noc była nieprzespana. Skąd twarze takie szare? Skąd oczy takie stare? Czemu gonimy tacy zatyszani, jakby się nam ta ziemia chwiała pod stopami? I skąd to, że nie wiemy, dokąd tak biegniemy? Stąd ten krzyk: szybciej, szybciej, inaczej padniemy. Czytał Bogdan Dmowski.